Marcin Korcz w żałobie. Stracił bliską osobę, pokazał wzruszające nagranie. Marcin Korcz, którego widzowie dobrze znają między innymi z serialu Przyjaciółki, kilka tygodni temu pochwalił się w sieci, że przywitał na świecie swoje pierwsze dziecko. Teraz niestety miał dla swoich fanów dużo smutniejsze wieści. Okazuje się, że stracił bliską sobie osobę, babcię. Aktor wspomniał o tym, że starszej pani przed śmiercią udało się poznać prawnuka. Marcin Korcz jest w żałobie. Na swoim instagramowym profilu poinformował, że nie żyje jego ukochana babcia. trzydziestoośmioletni aktor, który grał w rodzinie zastępczej, O mnie się nie martw czy w Przyjaciółkach, zaledwie kilka tygodni temu cieszył się z narodzin swojego pierwszego dziecka, by niedługo później przeżywać stratę bliskiej osoby. Zobacz także, nie żyje Marcin Leszczyński z randkowego programu T V N U? Miał tylko trzydzieści jeden lat i przed sobą świetlaną przyszłość. dwudziestego pierwszego kwietnia Korcz pisał w sieci, chwaląc się nagraniem z maleństwem. Rzecz jest o tym, komu należą się szczególne podziękowania za to, że Dzień Teatru stał się jeszcze bardziej moim ulubionym dniem. Mimo trudnych chwil i dużego napięcia związanego z przyjściem na świat naszej pociechy, czuliśmy, że jesteśmy pod najlepszą opieką. Marcin Korcz stracił babcię, jest w żałobie. Niespełna dwa miesiące po tym, jak wyjawił, że został tatą, Korcz opublikował dużo smutniejszy post. Szanowni, chciałem was poinformować, że jakiś czas temu odeszła Zosia. Trzymana za rękę przez swoją córkę. Poszła sobie. Odfrunęła. Gdzieś. Prosiła, żeby się nie smucić. Prosiła, by żyć normalnie. A może nawet bardziej, zaczął aktor. Zobacz także, Marcin Korcz został ojcem. Serialowy Dagmar z Przyjaciółek pokazał poruszające nagranie z dzieckiem. I dodał. Informuję was o tym, jednocześnie prosząc, byście już nie dopytywali, co tam u niej. Ja wierzę, że u niej wspaniale. Wierzę, że pojechała sobie gdzieś tam na wycieczkę rowerową z dziadkiem Poltkiem. Wierzę, że odebrała medal za wyjątkowe zasługi na rzecz empatii, troski i wiecznej chęci pomocy.
Wierzę, że stanęła skrzydło w skrzydło z pozostałymi, którzy z tą iskrą w oczach flirtowali z życiem. Wierzę, że zaraża tym swoim szelmowskim uśmiechem pozostałe anioły. A przede wszystkim wierzę, że karta jej tam idzie. I ogrywa wszystkich w kanastę albo remika. Trzymając w rękawie skitranego joka. Ukochana babcia aktora nie żyje. W jednym znajduje pociechę. Korcz przyznał, że bardzo tęskni za babcią i podkreślił, że starsza pani poznała swojego prawnuka. To dało mu pewną pociechę. Prawnuka zdążyła poznać. Trzymała go na rękach. Pokoleniową pałeczkę przekazała, napisał. Aktor dodał zdjęcia babci i wzruszające nagranie, na którym widać ją z prawnukiem w ramionach.